A następny raz... A następny raz jest teraz. Od razu nagrywam kolejny odcinek, bo mam chwilkę czasu i nie odpuszczę sobie nie odpuszczę sobie nie przejść tego teraz. Może tak. Wiem, że mój komentarz jest zajebiście chujowy, ale innego na ten moment nie umiem stworzyć, będąc zmęczony po robocie. Padaj. O, mogę się tu skampić? Aaaa! Ich jest za dużo. A to... Wymień filtr. Pier to. I teraz spróbujemy czegoś innego. Po prostu długa i spierdalamy stąd. Nie wiem gdzie. Schody jakieś. Dobra, biorę schody. I długa. Podnoś to. Co ty robisz? Myślałem, że cię pojebało. Ja tu biegnę, a ty kurwa maskę zmieniasz. To było skryptowane, prawda? Lecz się? Tak, to było skryptowane. Dzięki za podwózkę. Ja stąd spadam. Może nie tędy. Tędy. No, idź! I gdzie mogę niby spierdolić? Co ja mam parkurować? Dobra, to próbujemy parkour. Nie, nie miałem parkurować. Uciekaj. O ty kutasie. Kurwa, to was więcej lata. No to gdzie ja mam iść? Tu? Nie. Radioaktywność mnie zaraz wybije. O ty. Ty chuju. Znowu tu. Znalazłbyś sobie inne miejsce, co? Lecz się. Pierdolka.
Można tu? Nie, nie tu, tu. Kurwa, tu jest przejście. Odwaliłbyś się. Przez ciebie wszystkie apteczki zużyję. I maskę mi rozwalasz. Nie, tu nie ma przejścia. No ty kurwo mała. Gdzie ten latający chujek? No chodź, chodź. Chodź. Poczęstuję cię. Czymś bardzo dobrym. Nie mam już maski. To może w drugą stronę? Tu też są schody. Nie wiem po co ten filtr, ale dobra, wymienię go. Niech będzie moja strata. No i uciekamy dalej. Gdzie? Gdzie? Przed siebie, a gdzie? Nie mam pojęcia, gdzie iść. Zaraz znajdę jakiś mega sekret, a przejścia nie znajdę. Co jest? Dobra. To było dziwne. Ja chcę nową maskę. Amunicję. Kurwa. Wyłącz to. Wyłącz się. Nie mam już chyba apteczek. Co to było? Co to jest, a nie co to było?
No, kiedyś powinienem przeglądać te notatniki. Ale w zasadzie to czy to mnie obchodzi? No tak nie bardzo. To idziemy dalej. Sekret odnaleziony. Można błądzić dalej. Tędy nie. Tu coś przeszło chyba. Tędy też nie. Tędy? Może? O. Ale to tylko znajdźka. Gdzie ja mam iść? Ty, ptaszor. Pomóż. Ptaszor. Demon. No gdzie ten pizdochlast? Tędy? Może tędy? Tu mnie nie było. O, słyszę potwory, więc na pewno tutaj. Co to było? Ty, apteczki. Dawaj. A, matka z małymi. Zabij to, zanim złoży jaja. Chociaż już złożyło. Nie wiem, jak ty oddychasz, nie oddychasz przez rozwaloną maskę. Ale to już nie mój problem. Jak stąd wyjść? Co tu jeszcze żyje? No. Giń, śmieciu. Wydałem na ciebie ostatnią pestkę. Chyba wkurzony ojciec przyszedł. No. O, naładowałeś mi amunicję. O, dobra, to ja idę tędy. Tak? Nie, stąd przyszedłem. Czy to było nie w tym podejściu? Dobra. Tu mam iść. Kurwa. Paweł Jumper.
Czekaj, ty masz maskę? Masz maskę, bo przecierasz ryj. Dobrze. O, naprawili mi maskę, dali amunicję. Ja mogę ginąć częściej. Przejdziemy sobie znowu tutaj, żeby to zaliczyło. A, czyli to przez grę było te śmieszne rzeczy. Tu niech... Ała! Tu też niech odhaczy. Książeczka podniesiona była, podniesiona. To przynajmniej tyle zaliczyło. No i co? Idziemy z powrotem. Tego demona, czy jak mu tam się chyba nie da zabić. Przynajmniej nie teraz. Więc idziemy do przodu. Ogólnie to znów się zgubiłem. Tu miałem iść. Tak? Tak. Ogólnie to dzisiaj miałem iść spać zamiast nagrywać. Znowu cię zabijemy. Trzeba zabijać, zanim to złoży jaja. O, stary wrócił. Z mlekiem czy bez? No. Ale tu ostatnio ich było więcej. No właśnie. No wychodź. Utknąłem? Nie. Dobra. I spierdolka. Ładuj. Zanim mnie dogonią. No i gdzie jesteś? A, szmato. Tu jest chyba przejście. Co to było? Nie wiem. I nie chcę wiedzieć. Ale może przynajmniej to mnie naprowadzi, gdzie mam iść. O! Ty też chyba tu wpadłeś niechcący. Tak, dzięki. Gra mnie naprowadziła, gdzie mam iść, bo uznała, że jestem za tępy, by to zrozumieć. Ale dalej nie wiem, gdzie iść. Cicho.
No przecież tu byłem. Na początku. Tak? Sam już nie wiem. Mam chyba przejść na drugą stronę. Tędy. Albo tamtędy. Nie wiem, próbuję te... No nie, na to się nie da wskoczyć. No to ja już nie wiem. A ja chcę do metra. Tam przynajmniej idziesz prosto. Ja chcę do metra. Tam idziesz prosto, przed siebie, wiesz gdzie masz iść, a nie tutaj jakieś labirynty. Dobra, wyrzuciło mnie znowu tutaj. Więc... skaczemy tutaj. Tu jest decha, więc może tędy. Tu jest przejście, no ale znowu jestem tutaj. Jaki jest cel misji? Dziennik? Nie. Opcje, wczytaj punkt kontrolny, wznów grę. Tu była ta znajdźka, tu jest latające gówno. I don't know. A i tu jestem po drugiej stronie, tylko że ja stąd przyszedłem. Tak? No tak, ja tędy tu przyszedłem. Więc gdzie mam iść? Nie mam pojęcia. Ta gra jest za trudna. Idziemy po dechach. No tu nie ma żadnego przejścia. Tu też nie. To idąc tędy... Trafimy na coś? No nie, tu nie ma mapy dalej. Latający skurwol. No tam byłem w tamtym budynku, no to idziemy tutaj. Tu byłem, bo otwarte. Tu nie da się wskoczyć, tu też nie. Latający. Skurwiwi. Dostał. Ty mogę cię zabić? O ty szmato tarczo. I to tak szybko?
No dobra. No dobra. Dry, schody. Chyba trafiłem. Tak, bo tu bym zginął. Znając moje szczęście do pułapek. Dobra, idziemy. Może w końcu. To tu tak napierdala. Halo, cisza nocna jest. Nie, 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 nie. A propos pułapek. Chyba on też zginął od pułapki. Dobra, skaczę. I teraz pytanie, jak bardzo muszę na okrągło, naokoło zawijać, żeby tu wrócić na dobrą ścieżkę. Chyba że to jest dobra ścieżka, a ja pominąłem coś ważnego. Znaczy jakiś broń czy coś. No, gdyby ktoś to aktywnie komentował, to zna grę i oglądał, to mógłby mi troszkę pomóc i podpowiedzieć, że się przetrzymuje E, żeby zmienić tą broń. I to nie by był jakiś duży spoiler, a dużo by ułatwiło. Czy tu da się wejść? Da się. Pułapkę rozbrajamy, podnosimy bombę. O, jak super. Się przyda na pewno. Co tu tak kuźwa piszy? Co ty pipczysz mi tutaj? Próbuję się skupić na grze, bo nie wiem gdzie idę. Ale to mnie nie było dzisiaj jeszcze, więc... Kuźwa, zawału bym przez ciebie dostał. Chyba że to nie jest mój koleżka. Zmień ten filtr, bo jest jakoś dziwnie gadasz. Aptekę. Dobra, idziemy do ciebie. Jakby co, to nie zabijaj. Mam strzelbę, to cię załatwię.
You scared the shit out of me. Glad you made it. I thought you were a goner.
Ja ciebie wystraszyłem, tak?
We're almost there.
Just one courtyard left.
Tylko jedno podwórko. Tylko jeden most. Gdzie on jest? Gnomie. No to już tam chciałem iść. Bez ciebie. Ale AK jest dla mnie.
Stop. There's the bitch.
Tu jest ścierwo. Jedno takie załatwiłem. A tam są dwa. Nieważne. Po jednym na głowę. Ogarniemy, stary.
Let's get moving along.
Dobra, prowadź.
Shit! Can you hear this? Let's fall back a bit.
Cofnijmy się? No to się cofaj.
The fucks! You take the right!
Wcale nie tak, że ja się chowam i on ma obrywać. O, więcej. Koniec amunicji. Zajebiście. Z lewej, z prawej, żaden cel. Mów na mnie snajper. O! Nie, nie liczyłem, że to padnie. No ile was? Ała. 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 Zginąłem? E, V, coś, wszystko? Halo? A, nie żyję i tak. A przecież się leczyłem.
Shit! Can you hear this?
Cholera, słyszysz? Cofnijmy się trochę. No to cofaj się. Może mnie nie zauważą.
You take the right!
Wiesz prawą? Ale czyją prawą?
Can you hear us now?
Świetnie sobie radzisz. Ja nie muszę marnować amunicji, co nie? Latające ścierwo.
Teraz mi to mówisz. Przeżyj to sam. Od razu się lecz, frajerze. Spierdalajmy stąd. Dobrze. No kurwa. Ratuj. To skacz. A, ja skoczyłem, myślałem, że mnie złapał. A może mnie złapał i skoczyłem? Nie wiem.
As we went underground, it struck me that my city was now a foreign and hostile place. I felt safe here, in the darkness of the metro. More so when Bourbon claimed to have friends at Dry Station.
No tak, ja też czuję się tu o wiele bezpieczniej, bez latającej głowy.
Listen carefully. The bandits control this station. We need to move quietly and take a look around. If we don't see my friends, we get the hell out of here.
Ale ja się duszę. Mogę już coś robić? Wymień filtr.
I remember this crate. Let's just...
No pozwól mi wymienić filtr, bo się uduszę.
Shit, I can't fit. Okay, you just stay here.
W zasadzie może coś ściągnij. Czy ja serio zginąłem podczas cutscenki? Nie miałem na to wpływu.
As we went underground, it struck me that...
Listen carefully. The bandits control this station. We need to move quietly and take a look around. If we don't see my friends, we get the hell out of here.
Halo. Zmień filtr, maskę ściągnij. Wciskam szyb. No dawaj, zmieniaj ten filtr, bo się udusisz znowu.
I remember this crate. Let's just...
Nie każ mi kończyć odcinka przez kolejne bugi w grze.
Shit, I can't fit. Okay, you just stay here.
No zmieniaj filtr. Kurde jego mać. <sighs> Przecież nie mam na to wpływu.
As we went underground, it struck me that my...
Listen carefully. The bandits control this station. We need to move quietly and take a look around.
No.
If we don't see my friends, we get the hell out of here.
Znów grę. Tylko że to jest kuta scenka, nie mogę wymienić filtra, nie mogę ściągnąć maski, wciskam te wjechane przyciski i nic.
I remember this crate.
Lubię metro.
Let's just...
Ale te bugi mnie wkurzają.
Shit, I can't fit. Okay, you just stay here.
No. Tak. No i znowu w tym samym miejscu. Czemu mnie wrzuca do gry w cutscenkę, kiedy nie mogę nic zrobić, żeby zmienić ten filtr albo... <sighs> Miały być dwa długie odcinki. Będzie jeden i to coś. Bo ja na dzisiaj mam dosyć Metro. Widzimy się w kolejnym odcinku, jeżeli to ogarnę. Albo w innej grze. Bo co odcinek albo dwa odcinki dzieje się jakaś sytuacja, przez którą się wkurzam, która powiedzmy nie jest z mojej winy, no bo na najwyższym poziomie trudności nie widać tego przycisku E, żeby cię obronić. Teraz wrzuca mnie do cutscenki czy czegokolwiek, jak to zwał, tak zwał, gdzie nie mogę zmienić filtra, się duszę. I nie wiem, co dalej z tą serią. Naprawdę. Trzymajcie się. Cześć.